Wielu pacjentów pyta mnie, czym zajmuje się lekarz hipertensjolog. W pytaniu tym nie ma nic dziwnego, ponieważ hipertensjologia jako nauka funkcjonuje w Polsce od około 10 lat. Lekarz hipertensjolog zajmuje się leczeniem nadciśnienia tętniczego, a hipertensjologia jest to nauka o nadciśnieniu tętniczym. Konsekwencją pierwszego pytania jest drugie. Pacjent pyta, czy w takim razie hipertensjologia jest potrzebna. Odpowiedź brzmi: bardzo potrzebna. W Polsce na nadciśnienie tętnicze choruje około 30% dorosłego społeczeństwa i częstość występowania nadciśnienia tętniczego wzrasta z wiekiem. Także w wieku 60 lat już około 60% społeczeństwa choruje na nadciśnienie tętnicze. W związku z tym stworzono węższą specjalizację hipertensjologię, która zajmuje się wyłącznie chorymi z nadciśnieniem tętniczym. Jacy chorzy powinni być leczeni przez lekarza hipertensjologa? Wszyscy chorzy z nadciśnieniem tętniczym, ale głównie z ciężkim nadciśnieniem tętniczym, tacy, którzy wymagają przyjmowania kilku leków i których przyczyny nadciśnienia tętniczego nie są w pełni jasne. I tacy, którzy podczas leczenia w obrębie podstawowej opieki medycznej nie uzyskują prawidłowych wartości ciśnienia tętniczego.